Wszystkie zwrotki, bo tam chyba ze trzy mam takie ułożone. Słuchajcie, chciałbym wam wszystkim serdecznie podziękować i tę piosenkę zaśpiewać razem z wami i zapamiętać na zawsze wasze twarze i pięknie przeżyty pielgrzymki czas. Było pięknie, będzie co wspominać. Tych wrażeń nie zatrze nigdy czas. Zapamiętajmy na zawsze nasze twarze i pięknie przeżyty pielgrzymki czas. Druga pielgrzymka rowerowa dobiega końca, albo nie, już za nami. Za chwilę w Częstochowie Amerykańskiej zaśpiewamy.
Jeszcze parę mil.
Mario Królowo Polski, my pielgrzymi, za tę pielgrzymkę dziękujemy. A dlaczego? Bo było pięknie, będzie co wspominać.
Będzie
Tych wrażeń nie zatrze nigdy czas. Zapamiętajmy na zawsze nasze twarze i pięknie przeżyty pielgrzymki czas. Już dzisiaj się rozjedziemy wszyscy razem, do swoich zajęć wrócimy, tak jak zawsze. Pamiętać jednak będziemy nasze twarze i pięknie przeżyty pielgrzymki czas. A dlaczego? A bo było pięknie, będzie co wspominać. Tych wrażeń nie zatrze nigdy czas.
Ja, ja.
Zapamiętajmy na zawsze nasze twarze i pięknie przeżyty pielgrzymki czas. Bo to jest prawda, że było pięknie, będzie co wspominać. Tych wrażeń nie zatrze nigdy czas. Zapamiętajmy na zawsze nasze twarze i pięknie przeżyty pielgrzymki czas.
Doprowadził ksiądz, doprowadził ksiądz do łez wszystkie kobiety.
To jest wyciszka duet.